This is one DJ you don't wanna fuck with.
Here I am, touch me girl, play with me every day. Try to guess what I am, I'm your friend, Juicy Pen.
Ale jeżeli chodzi o polityczną kwestię, to rzeczywiście nieładnie, bo ja mam takie wrażenie, że w ogóle kobiety w PiSie są wykorzystywane. Nie mówię, że mężczyźni nie są wykorzystywani, ale faceci w tym męskim klubie jakoś sobie dają radę, pójdą na piwo, pójdą do klubu Go-Go, tak, obejrzą jakiś mecz i jest okej, i się zbratają. Z kobietami jest gorzej. I teraz rzeczywiście sytuacja pani Neli będzie kiepska. I powiem ci, że jakkolwiek nie uważam, żeby ona była jakimś cennym intelektualnie nabytkiem w polityce, to w klubie Prawa i Sprawiedliwości już tak. Ponieważ intelekt posłów klubu Prawa i Sprawiedliwości moim zdaniem znacznie odstaje od średniej intelektualnej innych partii. I w tym klubie pani Neli wcale nie była najgłupszą posłanką.
Mhm. Najgorsza.
Może w ogóle nawet nie była głupią posłanką, bo kilka wypowiedzi, na przykład, że premier stoi w rozkroku, naprawdę było spostrzegawczych. No stoi w rozkroku.
Ciąg dalszy zasilania list wyborczych merytorycznymi ekspertami, politykami, ludźmi znającymi się na rzeczy. Otóż SLD chce wprowadzić wiekowego Hansa Klossa, czyli pana Mikulskiego, na swoje listy. Teraz pytanie, po co? Co on ma tam zrobić?
No co pan, panie Zając, udaje, że pije, a?
Panie poruczniku, mnie nie wolno.
Wolno, wolno, jak ja mówię, to wolno.
Rozumiem, że w zastępstwie wyrzuconej pani od rurki pojawi się Hans Kloss.
Gdyby to było Prawo i Sprawiedliwość, to bym pomyślała, że Hans Kloss ma ścigać niemieckich, tudzież rosyjskich agentów. Ale ponieważ jest to sojusz Lewicy Demokratycznej, to może będzie miał za zadanie wytropić najlepsze kluby go-go w mieście, żeby Grzegorz Napieralski, nie tracąc czasu po podejrzanych spelunach, mógł pójść do 5 starannie przez Hansa Klossa wyselekcjonowanych klubów i osobiście przekonać się o wrażliwości społecznej i poglądach lewicowych młodych talentów tymczasowo tańczących na róże dla opłacenia rachunków w tym brutalnym, liberalnym kraju.
Być może, a albo też Lewica chce się wpisać w ten przepiękny język poetycki współczesnej polityki, gdzie używa się terminów takich choćby jak polityczna pedofilia, zdrajcy, krew na rękach, zabić. I on przyjdzie i powie, ty świnio, tylko już nie Brunner, tylko tu sobie wstawią dowolną nazwę polityka. Może to jest...
Ale ty to podziwiasz, że dajesz to do im się chciało, że chce im się szukać takich aktorów, wyciągać, gdzieś wykopywać spod ziemi, tak?
Że chce im się, że szukają, bo nie wiem, czy wiesz, że Jarosław przejrzał zaproponowane listy z PiSu, kto ma się na nich znaleźć i powiedział, że źle, za dużo tam politycznych nazwisk, za mało świeżych, nowych twarzy niezwiązanych z polityką. Więc SLD go uprzedziło i świeże, młode twarze wprowadza, jak na przykład pan Mikulski.
Chciałabym wyrazić podziw, naprawdę, dla determinacji pana sędziego Macieja Jabłońskiego z Sądu Rejonowego Warszawa-Śródmieście. To jest ten pan sędzia, którego wszyscy teraz krytykują. Czołowi publicyści, większość polityków. Jak on mógł wezwać na badania psychiatryczne Jarosława Kaczyńskiego?
Co więcej, został już wykluczony z postępowania karnego, zastąpi go inny sędzia. To jest niepokojące.
Ja chciałabym powiedzieć, że to jest normalne, co robi ten pan sędzia. Na przykład w takiej Ameryce to byłoby normalne. W takiej Ameryce jest tak, że jak wzywasz kogoś na rozprawę, stawiennictwo jest obowiązkowe i on się nie stawia, tak jak to swego czasu zrobił redaktor Tomasz Sakiewicz z Gazety Polskiej. I ów sędzia Jabłoński zarządził doprowadzenie go pod eskortą policji. W Stanach nie tylko byłby doprowadzony pod eskortą, ale poszedłby na 2 tygodnie siedzieć. Miałby 2 tygodnie aresztu. U nas partia, czyli Prawo i Sprawiedliwość, która swego czasu ekscytowała się bardzo ideą Giulianiego zera tolerancji dla najmniejszego nawet przestępstwa, tak, i chciała w ten sposób wypleniać przestępczość. Ja przypomnę, że to było hasło wyborcze ministra sprawiedliwości Lecha Kaczyńskiego, tak popularne, że aż powstało na tej bazie Prawo i Sprawiedliwość. Więc teraz ta partia tak właśnie odnosi się do prawa. Prawo mówi, i to nie jest prawda, co mówią różni znani publicyści, Monika Olejnik, nie wiem, inni, że kto stosuje badania psychiatryczne? Otóż ja chciałam Państwu oznajmić, że badania psychiatryczne są rutynowym postępowaniem, rutynowym w polskich sądach w sprawach karnych, z paragrafów karnych, na przykład artykułu 212 o zniesławienie. Pan Jarosław Kaczyński, jeśli szanuje prawo, powinien się stawić i bardzo szanuję tego sędziego.
Ale na wszystkich stanowiskach w korporacjach czy w firmach menedżerskich, kierowniczych robi się profil psychologiczny takiej osoby i sprawdza się, czy się nadaje, czy się nie nadaje, czy ma zaburzenia, czy nie ma.
Bardzo, bardzo.
Ja nie widzę, dlaczego my się tu tak ekscytujemy i co jest w tym takiego podejrzanego, że ktoś chce zbadać człowieka, który po pierwsze przeżył wielką tragedię, po drugie przez ostatnie 12 miesięcy i wcześniej też udziela dziwnych wypowiedzi, często sprzecznych. Zbadajmy, zobaczmy, o co chodzi.
Dla
Może pomóżmy mu.
mnie ta sprawa to jest dowód, że Jarosław Kaczyński stoi ponad prawem.
A ja bym zaproponował, zróbmy wielką akcję. Cała Polska bada polityków. Nie wyślijmy na badania tylko Jarosława, wyślijmy całą Wiejską. Zobaczymy, co wyjdzie.
Ale jedno się, proszę Państwa, sędziemu Maciejowi Jabłońskiemu udało, zanim niestety odsunięto go od sprawy. Wydobył z Jarosława Kaczyńskiego, co brał. Ja nie wiem, czy ja tu mogę robić reklamę, ale ja muszę zrobić reklamę, bo Państwo muszą to poznać.
Uwaga.
Brał Xanax i hydroksyzynę.
Połowa Polski chce to wziąć. Xanax?
Oba leki nie są mi znane, ale Xanax i hydroksyzyna. To powoduje niesamowity efekt odlotu na 3 miesiące.
Teraz
Jaki ekonomiczny lek. Wziął jedną tabletkę 10 kwietnia, jak sam powiedział, i do dzisiaj go trzyma, proszę Państwa.
i do dzisiaj go trzyma. I teraz już nie ma nikogo przed telewizorami. Jest pusto w domach. Wszyscy pobiegli do aptek.
Wywiad premiera Tuska dla tygodnika Wprost. No to niestety muszę to zaliczyć do szkoda gadać. Trzy takie rzeczy w tym wywiadzie, tak? Krótko, zwięźle i na temat. Pan Maciej Nowicki prowadził ten wywiad i pan Maciej Nowicki zapytał pana premiera Tuska o rzecz taką banalną, naprawdę najbardziej taką zwykłą, przepraszam, w przypadku polityka, który startuje w kampanii wyborczej, chce na kolejną kadencję przejąć władzę. Jakie pan ma plany? Co pan zrobi, jak pan zostanie ponownie premierem? No i premier Tusk odpowiada, że on nie ma planów, ponieważ plany mogą być balastem uniemożliwiającym rządzenie.
Improwizacja jedna wielka.
Jakże po prostu powaliła mnie prostota i geniusz tej myśli.
Ale proste idee są najlepsze.
Nie ogłaszajmy programów wyborczych. Jakie to kłopotliwe. Patrz, ogłaszasz taki program, potem ci upierdliwi dziennikarze cię przez następne 4 lata rozliczają.
I musisz się go trzymać, ktoś cię rozlicza z tego.
Dlaczego nie zrobiłeś tego, tamtego? Jakieś, rozumiesz, drogi miałeś wybudować, podatki miałeś obniżyć, a ty tylko łazisz od programu do programu i się tłumaczysz. Genialne w swojej prostocie. Nie mam planów, nie będę rozliczany, to jest balast w rządzeniu.
Ale bardziej podobała mi się wypowiedź, czy Polska powinna załatwiać swoje jakieś interesy z racji tego, że przewodniczy w Unii Europejskiej. Tam Donald Tusk twierdza, ale że to nie jest w ogóle czas i miejsce i możliwości. To kiedy mamy swoje interesy załatwiać? Bo to takie proste pytanie. Kiedy?
Pan na mnie krzyczy szósty raz już, zbija pan mnie z tropu, nie. Ja jestem prosty magister w przeciwieństwie do pana i ja potrzebuję skupienia, żeby wygłosić kilka zdań.
Bóg raczy wiedzieć, odpowiadała moja babcia w takich przypadkach i miała pewnie rację. Może premier też wierzy w Boga. Drugie pytanie, które też mnie odpowiedź na nie powaliła, to jest pytanie o reformy. Pyta dziennikarz, też wydawałoby się oczywiste pytanie, że zarzuca się Platformie zbyt wolne tempo reform, bez których przecież Polska będzie stała w miejscu. Ja tu chciałam sprostować, w przyrodzie nie istnieje coś takiego jak stanie w miejscu. Jak się nie rozwijamy, to się cofamy, ale okej.
To do tyłu.
I na to premier też w ogóle z jakimś takim,
Taką nonszalancją.
z taką nonszalancją, z taką nieznośną lekkością bytu odpowiada, że mamy w tej chwili już rozwój, że w zasadzie nie potrzeba reform, bo wszystko jest okej. I on mówi, co zresztą zostało wybite w lidzie tego wywiadu, czuję na plecach oddech Polaków. A propos tych reform, że on...
Czemu chuchają?
Pamiętasz, jak on kiedyś mówił, że go kręci, jak się ktoś skrada? Coś było, coś takiego, mówiliśmy w gilotynie, a teraz, że czuje oddech.
Tak, było.
On coś ma ewidentnie, proszę państwa, że z tyłu ktoś go tam coś nachodzi, nie wiem.
Że z tyłu.
Coś jest...
Może by się obrócił, popatrzył na to, na swoje wypowiedzi, na ten etap zaniechania reform i wyciągnął jakieś wnioski.
I trzecie stwierdzenie, które mnie powaliło. Dziennikarz stwierdza, że pieniądze z Unii Europejskiej są kołem zamachowym polskiej gospodarki, a premier mu ochoczo przytakuje. Znaczy kołem zamachowym gospodarki jest praca. Proszę państwa, kapitał bierze się z pracy, po drugie z pracy i po trzecie z pracy. Jak wytłumacz mi dotacje mogą być kołem zamachowym jakiejkolwiek gospodarki? To jest tak socjalistyczne.
No już się Grecja się już przekonała, jak mogą być dotacje z Unii Europejskiej.
Proszę państwa, a skąd się biorą dotacje? Każdy pieniądz bierze się stąd, że ktoś go wypracował.
Rosną na drzewach. A to.
Praca jest podstawą wszelkiego kapitału.
Były takie czasy, kiedy dodrukowywano pieniądze. Może To jest pomysł, żeby wrócić do tego. Znamiennie do stanu polskiego show biznesu Edyta Górniak wystąpiła w odpowiednim stroju. Na ostatnim koncercie, nie będziemy reklamować radia, które ten koncert zorganizowało, wystąpiła w worku na ziemniaki. I teraz druzgoczące, pełne emocji wyznania Edyty Górniak. Worek był nieprzyjazny dla mojej skóry, bardzo drapał i niezbyt ładnie pachniał. Cholera jasna, może trzeba było się w sukienkę ubrać od Armaniego, a nie worek kupiony gdzieś jeszcze przez internet, nie wiadomo od kogo. Bardzo ładnie, bardzo nieładnie pachniał, czyli ci inspektorzy od badania zapachu mogliby zacząć od zatrzymania worka Edyty Górniak.
Czyli Ministerstwo Gospodarki weźmie się za Edytę Górniak. O. I na tym pewnie poprzestaną, bo to ładna kobieta jest, więc dużo czasu im to zajmie.
Proponuję zmienić tytuł piosenki Nie jestem kobietą, tylko jestem kobietą w worku. Jestem ziemniakiem.
Ojciec Rydzyk, chociaż nie wiem, czy to jest ojciec rzeczywiście, że mówi się na niego ojciec Rydzyk, może ma jakieś dzieci, nieważne.
Podobno wiele dzieci w Polsce ma.
Ksiądz Tadeusz Rydzyk, chociaż co do ksiądz to też mam wątpliwości, dyrektor, doktor, nie magister, właśnie doktor, pojechał do Brukseli na seminarium poświęcone geotermii.
Jego wierni to jego dzieci. Dyrektor i doktor jeszcze, pamiętaj.
Znaczy, ja zaczęłam się zastanawiać już w tym momencie, od kiedy księża zajmują się geotermią, wodami, wybuchami, wytryskami, nie wiem, gorącymi wodami, energią cieplną.
Od zawsze, od zarania dziejów. Przecież pierwsze zdanie w Biblii jest: i zajmiesz się źródłem tym, aby opiekować się nim i czerpać z niego profity.
Tak, a w mitologii Greków i Rzymian jest na początku była geotermia.
Powiedział Pan.
No więc pojechał i powiedział, że Polska jest krajem stosującym metody totalitarne. Później za to przeprosił, ale Światowy Kongres Żydów już zdążył pochwalić ministra Sikorskiego, który w tej sprawie wysłał notę dyplomatyczną do Watykanu. I tym samym niechcący ojciec Tadeusz Rydzyk obnażył fakt ogólnie znany w środowiskach prawicowych, że Polską rządzą Żydzi.
Eureka. Amen.
A taki borsuk później umiera z tęsknoty, tak?
A.
Ponieważ borsuki łączą się w pary na całe życie i jak się jednego dorosłego borsuka zabije, to drugi zdycha i nie ma się kto opiekować małymi.
Witamy w programie przyrodniczym z borsukami w twoim domu. Ekspert Eliza Michalik opowie teraz o życiu rodzinnym, o gromadzeniu się w grupy borsuków, budowaniu szałasów. Proszę bardzo.
I tym się Ministerstwo Środowiska nie zajmie, a powinno.